W dzisiejszym odcinku The Geek Show Włodek pełza po stole, Paweł wybiera lepszy profil, wyjaśniamy, co znaczy Dings i zaglądamy na szwajcarskie konta Dody.
Witamy w The Geek Show 4, internet, gadżety, nowe technologie.
I wszystko, co zwróciło naszą uwagę w ciągu ostatniego tygodnia. Ja nazywam się Włodek Markowicz.
A ja Paweł Nowak i dokładnie nie wiem, czemu Włodek ma śrubokręt, więc zaczynam się delikatnie bać.
Chciałem być groźny.
Zapraszamy do czwartego odcinka, a w nim zajmiemy się kolejną porcją nieprzydatnych gadżetów.
Pierwszy gadżet zaprezentuje Paweł Nowak.
No nie do końca jest to gadżet. Na wystawie 100 Design w Londynie pewna firma, która nazywa się Grey Concrete, możecie zacząć się spodziewać, o co chodzi, zaprezentowała kanapę z betonu. <laughs> I technologia, którą wymyślili, pozwala na tak wierne odwzorowanie, że na kanapie jest wzorek od skóry, poduszki mają odciśnięty ślad po tyłku, tak jak na prawdziwej kanapie.
Mhm. Założę się, że jak teraz to widzicie na zdjęciu, to wydaje wam się, że to jest normalna szara kanapa.
Tak, a dodatkowo ja patrzyłem na to zdjęcie przez chwilę i ono wydaje się ogromne, dlatego że z tyłu jest jakaś taka ta kanapa, ponieważ z tyłu jest jakaś taka góra ziemi, a wcale nie jest taka duża.
Po co ta góra ziemi?
Dodatkowo ta firma, a oni prawdopodobnie to robili gdzieś, wiesz, potem dopiero przetransportowali. Dodatkowo ta firma umieściła 50-centówkę między kanapami, również betonową, między poduszkami tej kanapy. Jak szalone to jest, prawda?
<laughs> Powinien być pilot, piwo <laughs> niedopite, skarpetki
Wydaje mi się, że były już takie pomysły.
i jakaś część garderoby żeńskiej. W tym tygodniu hejterem tygodnia nie zostanie nikt.
Bo jest 15:30, za chwilę przychodzi Ewelina, no jest strasznie gorąco i chcemy iść do domu.
Ja jestem masakrycznie śpiący. Byliśmy na przedpremierze tego, Incepcji.
Insercji.
Incepcji i 8 na 10.
Inwersji.
8 na 10 dajemy.
8,5 nawet na 10 bym powiedział. Warto iść, ale hejt komenta nie będzie w tym tygodniu.
Dobra.
Następna rzecz to jest także ławka, ta, którą wymyślił, no już to jest jakiś koncept z 2008 roku, jeśli dobrze pamiętam. To jest ławka
A śmieciarki przechodzą po pośladkach.
od tego zdjęcia. To jest ławka, którą trzeba zapłacić, aby te kolce, które widzicie w tym momencie, się schowały na dół i po pewnym czasie wydobywa się dźwięk ostrzegawczy.
A, miałem pytać.
No właśnie, i dopiero wtedy wstajesz i uciekasz. Przy czym zauważcie na tym filmiku, puściłem wam teraz, patrzcie, jak on szybko ten koleś wstaje, jak tylko ten dźwięk się rozlegnie.
Mam nadzieję, że te kolce nie wychodzą tak. Tylko tak.
Nie, one powolutku się wysuwają, a jedyne moje zastrzeżenie budzi to, że osoby niedosłyszące mogą mieć pewien problem, jeżeli siądą do takiej ławce przez przypadek.
No. To jest fakt. No niestety.
Myślałem nad tym, że ta ławka, jeżeli by chcieli wprowadzić płatny dostęp do ławek publicznych, mogłaby delikatnie generować napięcie, coraz większe, prądu. No takie, wiesz, 9 V, tak o, okej, dobra, pora wstawać. I poszedł. <laughs>
Next, please!
Następne to jest Włodek, to na pewno jesteś wielkim fanem tej słuchawki na Bluetooth. To jest prawdziwa...
O, tak. To ja może powiem, co to jest.
Okej.
To jest słuchawka, która łączy się Przez Bluetooth z naszym telefonem komórkowym, tutaj w tym wypadku z iPhone'em, i odbieramy ją normalnie jak zwykły telefon stacjonarny, czegoś, czego już nasze dzieci nie będą pamiętać.
Dzieci prawdopodobnie w ogóle nie będą wiedzieć, co to jest.
Niestety. Więc odbieramy jak zwykłą słuchawkę. No nie może nie fajne.
Jak genialne to jest, zresztą mówi się na takie malutkie słuchawki, tutaj mówi się słuchawka Bluetooth, prawda?
Tak.
A to jest prawdziwa słuchawka, to jest dopiero.
Te słuchawki są niewygodne, za małe i nie trzymają się uszu.
No, nie trzymają się do uszu, no.
Albo ja mam za duże uszy.
Następna rzecz to rower, którego rama jest tak skonstruowana, że można do niego włożyć aktówkę. No dla mnie super rozwiązanie.
O, <clears throat> to jest do historii o rowerach. Jeszcze powinien być składany.
Jeszcze, o, mógłby być składany, ale jak ta aktówka by tam znalazła się w środku, nie wiem, czy było dobrze.
Drugi odcinek.
<laughs> Drugi albo trzeci odcinek.
Trzeci odcinek.
I następna rzecz to wtykane na USB malutkie mailboxy, które pokazują Ci, jak dostaniesz pocztę świecąc i podnosząc tą taką małą flagę, takie bardzo amerykańskie rozwiązanie.
Amerykańskie to raz, a dwa, fajne by było jeszcze jakby na ekranie, w końcu, tak jak w filmach, pokazuje się no cały ekran. You have new email. Czemu nigdzie, żaden program pocztowy tego nie ma, a czemu w każdym filmie to mają?
Tak, na cały ekran.
Co oni mają, jakieś specjalne oprogramowanie do komputerów?
Oni mają z reguły takie monitory rozdzielczości 300 na 200, więc to może być rozwiązanie.
Ale ja bym to chciał, wiesz, to jest bajkowe, ale ja chcę na cały ekran, mam nowego maila.
Ale to by u mnie byłoby tak, masz nowego maila, masz nowego maila, masz nowego maila, masz dwa nowe maile, masz nowego maila.
Dlatego, że ja nie rejestruję się na stronach dla dorosłych.
Okej, dobra, zobaczmy, co Ewelina ma do powiedzenia w tym tygodniu na temat jakże ciekawych informacji i aplikacji i stron internetowych.
Hej, cieszę się, że dotrwaliście aż do teraz. Niestety ci dwaj zaraz wrócą na wizję, ale może wcześniej uda się pokazać jakąś ciekawą stronę www. W tym tygodniu prezentujemy tubeminator.com. Jest to bardzo sprytna strona www, dzięki której możecie pobrać na dysk filmy z internetu w dowolnym formacie. Pomijając obsługę imponującej liczby serwisów porno, TubeMinator daje Wam możliwość pobrania filmów z YouTube, Vimeo, Mega Vimeo, Metacafe i wielu innych. Wystarczy na stronie głównej wkleić link do filmu, wybrać format, w jakim chcecie ściągnąć plik i gotowe. Po chwili plik znajdzie się na Waszym dysku. Zastanawiacie się, po co TubeMinator? Możecie na przykład dzięki niemu ściągnąć dzisiejszy odcinek The Geek Show i wrzucić go sobie na swoją wielką plazmę w dużym pokoju. Nie żebyście chcieli, ale możecie.
A Ewelina ma sporo racji, nie da się ukryć.
Tak jest, a teraz wracamy już do gadżetów i nowych technologii. Pierwszym z nich jest wieszak na ścianę. Wieszak jest rozpikselizowany, stary, 8-bitowy, bardzo stary.
Nie do końca jest to nowa technologia, ale fajne.
Coś jak z Mario Bros. Albo z innej gry, gdzie miałeś rękę z palcem wskazującym, co jest podobno niegrzeczne.
Z 8 bitów, jasne.
Fajne jest, chciałbym mieć rękę z wosku od Madame Tussauds.
Swoją.
Nie, Leonardo DiCaprio.
A, okej, nieważne.
Z Incepcji.
Mam nadzieję, że Włodek nie będzie rozwijał tego tematu i powie, co następne ma.
Gadżet numer 2 to papier sudoku. Niektórzy nazywają go srajtaśmą, czyli siedzimy na kiblu. Po prawej stronie mamy rolkę z papierem i na tej rolce jest wydrukowane sudoku do rozwiązywania.
Ja myślę, że lekarze mogliby mieć coś przeciwko, żeby siedzieć tak długo, żeby rozwiązywać sudoku.
Świetne. Czemu? O tak, ale powiedz mi, czy wchodzisz do toalety ze swoim komputerem?
No. Nie, z komputerem nie. Nie. Po to są gazety jeszcze, prawda? Po to są gazety?
Ja wszedłem i moja dziewczyna powiedziała, że śpię na podłodze dzisiaj.
Po to są gazety.
No ale co mam robić? Siedzisz i siedzisz tak.
No już jestem, wpadł ten mail.
Już jest.
No to już odpowiedzmy na niego.
Numer 3 to klawiatura w spodniach.
Chyba dokładnie na spodniach, jeśli dobrze pamiętam.
Jest lekko wtopiona w spodnie, więc możesz sobie siedzieć, tak jak pan na zdjęciu, i pisać na Facebooku. Nie wiem dokładnie, czemu on jest oddalony od tego komputera malutkiego i musi zerkać.
On ma bardzo dobry wzrok.
Jeśli może siedzieć na laptopie, ale to już nie mój koncept, nie moje wymysły. Schowaj to, bo to jest MSI. Więc klawiatura w spodniach. Możesz sobie iść na ulicy i pisać na Facebooku, albo możesz iść i pisać do dziewczyny.
To mi przypomina ten, sorry, ci przerwę, tą aplikację na iPhone'a, która w trakcie pisania SMS-a pokazywała przez kamerkę to, co się dzieje pod spodem. Bo było widać to, co się działo pod spodem i można było faktycznie iść i pisać.
Uuu, nice. Więc tak jakby przeźroczysty ekran.
Przezroczysty ekran, tak.
I numer 4 to klocki Tetris z lodu.
Tetris.
Więc na imprezę świetne, świetne, świetne.
Dobrze, że powiedziałeś Tetris.
Ja chcę na imprezie takie kostki lodu.
Ja pamiętam, jeżeli dobrze pamiętam, w Ikei można kupić jakieś tam wzorki, ale mniej więcej podobnie wygląda wytłoczka. Jedyny minus był tego taki, tam są jakieś rybki i inne rzeczy, nie Tetris.
Co ty gadasz? No rybki, hello!
Ale chodzi o to, że jest gumowa ta wytłoczka, bo ona jest taka miękka.
Aha, ta jest gumowa.
No, ale chodzi o to, że te kostki smakowały gumą. Ja nie wiem, co było nie tak z tym, co kupiłem.
Ale patrz, jak słodko wyglądają te kostki przeźroczyste.
Okej, wyglądają całkiem dobrze.
Tak poza tym, jeśli chcecie mieć takie ładne przeźroczyste kostki lodu, a nie takie zżółkłe i brzydkie, to muszą być z przygotowanej wody.
Nie przeźroczyste. A nie z wody z kranu, ponieważ niestety w Polsce woda nie nadaje się do robienia lodu.
I to by było na tyle. Paweł, podziękuj widzom, ja podziękuję z tobą.
Ja dziękuję bardzo, zapraszam na facebook.com/tgshow, gdzie możecie wrzucać, po ostatnim odcinku wrzucaliście i byliśmy wam bardzo zobowiązani rozwiązania.
Tak, dzięki.
Jeżeli macie również takie nietypowe i powiedzmy mniej przydatne rzeczy, które byłyby fajne, wiecie, gdzie nas znaleźć.
Mhm. Kontakt @thegeekshow.pl. Jeśli chcecie napisać do Pawła,
To kontakt@thegeekshow.pl.
a jeśli do mnie, to też. Dziękujemy bardzo za oglądanie tego odcinka. Zapraszamy już za tydzień w poniedziałek rano, bo poniedziałek to świetny dzień na rozpoczęcie tygodnia. Więc widzimy się w poniedziałek. Ewelina Sitnik Was żegna. A, hej.
I'm exec of the ComCon, Jiggs.
Tak.
Nie wkurwiaj mnie dobrze, od 2 dni jest tak upierdolony ten stół tutaj, że tylko dlatego, że zlikwidowaliśmy ten jebany przerywnik z góry, tylko dlatego się to uchowało. I tego ludzie nie widzą. Żeby ktoś ruszył dupsko i to wyczyścił.
A jak tu będzie gówno leżało, to też się pokażesz, czy będziesz protestował? Dominiku, to nie jest kurwa coś wymyślić. Dobra, trzeba powiedzieć kurwa Kamilowi, żeby załatwił kogoś, żeby ktoś tu się pojawił i kurwa to wyczyścił. Albo komukolwiek, kto się poczuwa do minimum odpowiedzialności, co pokazujemy 202 osobom na YouTubie przed komputerami. Kurwa, ujebany farbą, nie wiem czym.
Nie wiem.